Witam, Jagoda Opalińska i zapraszam na wydarzenia sportowe. Szczypiorniści siódemki Miedź Legnica odnieśli planowe zwycięstwo. Nieoczekiwanie jednak mecz przy Lotniczej miał zacięty przebieg.
Zdecydowanym faworytem spotkania byli gospodarze, którzy w ostatniej kolejce rozbili na wyjeździe Końskie. Tymczasem w meczu na własnym parkiecie z dużo słabszym rywalem Legniczanie nie mieli już tak łatwo. Niezadowolenia z takiej sytuacji nie krył trener siódemki Miedzi Legnica Piotr Będzikowski.
Zwycięskie, ale no, zagraliśmy kiepskie zawody, to trzeba sobie jasno powiedzieć. Mieliśmy problem w ataku pozycyjnym, graliśmy troszeczkę zbyt indywidualnie w pewnych momentach, akcje nasze nie miały tempa. No i graliśmy zespołem, który jest bardzo niewygodny. Grał spokojnie, konsekwentnie, wykorzystywał wszystkie swoje atuty. Natomiast no, nam brakowało zarówno trochę jakości i w ataku, i w obronie.
Zespół siódemki Miedzi Legnica to mieszanka młodości z doświadczeniem, co może powodować słabsze mecze w wykonaniu Legniczan.
Cały czas powtarzam, mieszanką młodości z troszeczkę dojrzałych zawodników jeszcze zostało w tym zespole i tak jak wcześniej mówiliśmy przed sezonem, te mecze mogą tak wyglądać, że no nie będziemy wygrywać 10, bo nikt tutaj nie przyjedzie i się nie położy na parkiecie i najważniejsze są zdobyte dzisiaj 2 punkty, a styl pozostawia dużo do życzenia. Mamy kolejny tydzień, kolejne treningi i myślę, że z tygodnia na tydzień będzie lepiej.
Ostatecznie po nerwowej końcówce siódemka Miedź Legnica wygrała 26-25.
Silny wiatr próbował pokrzyżować plany sportowcom, którzy wzięli udział w siódmych Mistrzostwach Powiatu Lublińskiego w Nordic Walking. Pomimo tej pogodowej niedogodności uczestnicy dzielnie przeszli wszystkie zaplanowane dystanse.
Trasa przygotowana przez organizatorów była bardzo wymagająca, jednak zawodnicy, którzy wystąpili w zawodach, nie ukrywali, że specjalnie do nich się przygotowywali.
Trochę się przygotowywałem do tych zawodów, aczkolwiek dostałem jakieś tam żółte kartki. No wiadomo, tutaj trzeba mieć dużo techniki. Ja w życiu dużo nie chodziłem na kij, a więcej biegałem, ale wydaje mi się, że dobrze to poszło.
W kategorii profesjonalistów jako pierwsza na mecie była Anna Zaczyńska, co nie mogło być dla nikogo żadnym zaskoczeniem.
To znaczy, to jest tak, że my się znamy z różnych zawodów. Tutaj jakby nie jesteśmy sobie, jakby doskonale siebie znamy, tak, swoje możliwości, więc tutaj często jakby znamy już tak naprawdę wynik na starcie, tak? Więc tutaj mnie nic nie zaskoczyło.
Wśród panów na linii mety jako pierwszy zameldował się reprezentant KGHM Metraco Polkowice Krzysztof Skiba, który w ciężkich warunkach zdystansował swoich rywali.
Z uwagi na ten wiatr najgorzej jest na szczytach, te kije są dosyć lekkie, karbonowe, więc tam trzeba uważać, żeby gdzieś tam pod nogę nie podleciało. No ale trasa jest dla mnie, ja lubię góry, więc no, Jak widać, udało mi się przyjść jako pierwszemu. No koledzy też z grupy są za mną. No, to są drudzy, trzeci, no bo tam idzie dwóch kolegów z naszego klubu.
Nagrody dla najlepszych zawodniczek i zawodników wręczyli kandydat na senatora Ireneusz Pasis, przewodniczący Rady Miejskiej Andrzej Górzyński oraz miejski radny Marcin Białkowski.
Derbowe spotkanie trzeciej ligi siatkówki mężczyzn pomiędzy KKS Renbud Złotoryja a Ikarem Legnica nie przyniosło większych emocji. Spotkanie zakończyło się wygraną gości bez straty seta.
Podobnie jak w pierwszej kolejce, tak i tym razem obie drużyny zanotowały identyczne wyniki. W dużo lepszych nastrojach są oczywiście kibice w Legnicy, których drużyna kolejny raz odniosła pewne zwycięstwo i przewodzi w ligowej tabeli. Złotoryjska ekipa miała przebłyski szczególnie w drugim secie, lecz nie potrafiła postawić się Ikarowi.
Przyjechali jako faworyci, ale absolutnie nie można powiedzieć, że postawili na wysoką poprzeczkę. Było wszystko do przeskoczenia. Trochę pomogli im w trzecim secie, w takim newralgicznym momencie sędziowie, na naszą niekorzyść. No cóż, trudno. Będą jeszcze mecze w Ikarze. My się dopiero rozgrzewamy, można powiedzieć, bo to nasz drugi mecz w tym składzie. I z meczu na mecz jest coraz lepiej i gramy coraz lepiej, zgrywamy się, jesteśmy coraz lepszą drużyną i wyrabiamy się.
Zawodnicy KKS-u ciężko pracują na treningach, by w kolejnych meczach ugrać pierwsze punkty w tym sezonie. Najbliższa okazja już w sobotę w meczu z Wolej Żarów.
Wynik meczu na pewno nie odzwierciedla tego, co działo się na boisku. Na pewno można było więcej ugrać. Staramy się, trenujemy, ciężko pracujemy na treningach. Na pewno zaowocuje to już w przyszłych spotkaniach.
Liderem trzeciej ligi grupy A jest Ikar Legnica. Stawkę zamyka KKS Renbud Złotoryja.
Za nami kolejne mecze klasy okręgowej seniorów. W najciekawszym z nich Kuźnia Jawor pokonała Czarnych Rokitki 3-1.
Jaworzanie do meczu przystąpili niebywale zmotywowani po wysokiej porażce z Górnikiem Złotoryja. Zawody rozpoczęły się fatalnie dla gospodarzy, ponieważ już w drugiej minucie na prowadzeniu znaleźli się Czarni Rokitki. Z każdą kolejną minutą przeważać na boisku zaczęła Kuźnia i to ona ostatecznie mogła cieszyć się ze zdobycia 3 punktów.
Zdecydowanie tak. No, musieliśmy zmazać plamę po meczu ze Złotorii. Wyciągnęliśmy wnioski z tego meczu, no i udało się. Dzisiaj moim zdaniem zdecydowanie lepiej wyglądaliśmy na tle Rokitek. Udało się, 3 punkty zostają w Jaworze, z tego bardzo się cieszymy.
Wygrana Kuźni mogła być jeszcze bardziej okazała, jednak w szeregach Jaworzan zabrakło skuteczności.
Czasami trochę zabrakło trochę szczęścia albo precyzji, no ale zwycięzców się nie sądzi. O tym jutro nikt nie będzie pamiętał, a 3 punkty zostają.
Po 9 kolejkach klasy okręgowej liderem jest Zamet Przemków, który wyprzedza Spartę Grębocice oraz Kaczawę Bieniowice.
I to już wszystkie wydarzenia sportowe. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.